Któż nie zna świętego Mikołaja? Proszę. Mikołaj?
No przecież nie psi patrol. Każde dziecko zna świętego Mikołaja.
Ale nie każde zna historię, jak przywaliłeś heretykowi w 325 roku na Soborze Nicejskim.
Takiej rózgi się nie spodziewał.
Dlatego dzisiaj poznamy sobie historię prawdziwego świętego Mikołaja oraz dlaczego właśnie on przynosi prezenty. Zaczynamy? Witajcie moi drodzy, ja jestem brat Michał i witam was w kolejnym nowym Routine. Dzisiaj będzie o biskupie Mikołaju. By the way, pewnie już wszyscy wiedzą, że obecny, najbardziej rozpoznawalny wizerunek świętego Mikołaja został rozpowszechniony przez pewien koncern spożywczy w latach 30. No, także dzisiaj 5 ciekawostek o naszym walecznym biskupie, który wrzuca prezenty przez komin. Serio, taka akcja z kominem miała mieć miejsce. No ale żeby zachować porządek, Mikołaj, bo oczywiście był biskupem Miry. I ma szczęście, że mógł się do śmierci tym biskupem tytułować, dlatego że za tą akcję z soboru, o której słyszeliście, chcieli mu tą biskupią sakrę odebrać. No i w zasadzie odebrano, ale tylko czasowo. Co to w ogóle była za afera? No był sobie w historii Kościoła taki sobór, sobór w Nicei. Między innymi dzięki niemu Wielkanoc jest wtedy, kiedy jest. No i co niedzielę odmawiamy wyznanie wiary, wierzę w Boga, które było formułowane właśnie w tamtym czasie. Ale do konkretów. W pewnym momencie w kościele wybuchł spór zapoczątkowany przez jednego prezbitera, nazywającego się Ariusz. Głosił on, że Jezus to co najwyżej emanacja Boga Ojca, także tak naprawdę Bogiem nie był, tylko takim jakby odbiciem. Ogólnie to trochę dość skomplikowane, ale dzisiaj powiemy sobie przede wszystkim to, że na soborze w Nicei naprawdę wrzało. Atmosfera była dość napięta i w pewnym momencie biskup Mikołaj nie wytrzymał. Uznając tezy Ariusza za obraźliwe dla Syna Bożego, strzelił mu z liścia. Zresztą Ariusz miał oponentowi w odpowiedzi złamać szczękę. Grubo tam się działo. Kiedyś to było, teraz to już nie ma takich soborów. Mikołaj gorliwie walczył o Chrystusa, no nie można mu tego <laughs> odebrać. Ale innym biskupom się konwencjonalne metody niezbyt spodobały. Dlatego też postanowiono go pozbawić tej sakry biskupiej, nawet mieli go tam w celi zamknąć. No nie powiecie, jest to epicka historia, tylko jest z nią jeden mały problem, bo w zasadzie nie do końca wiadomo, czy Mikołaj w ogóle na tym soborze był. <laughs> Jego nazwisko nie figuruje w spisie świętego Atanazego, a raczej takiej akcji to on by nie pominął. Także nie wiadomo, czy to jest niekompletna lista, czy może taka legenda miejska. No ale dlaczego Mikołaj daje prezenty? Otóż może was zaskoczę, ale ta historia z tym, żeby wrzucać prezenty, że Mikołaj przez komin wchodzi coś tam, nie jest całkiem od czapy. Bo o samym obdarowywaniu to zazwyczaj opowiada się taką historię, że Mikołaj troszczył się o biednych, ubogich, rozdawał tam prezenty, bla bla bla. I oczywiście trochę tak jest, ale za tym się kryje trochę ciekawsza historia. Otóż Mikołaj miał mieć bogatego sąsiada, który drwił z jego wiary. W pewnym momencie jednak stracił cały swój majątek, a że nie mógł utrzymać rodziny, postanowił sprzedać swoje 3 córki, aby pracowały w takim miejscu, jak to się mówi, I Mikołaj nie mógł się na to wewnętrznie zgodzić. Postanowił ukradkiem wrzucać do domu sakiewki z pieniędzmi na posag dla tych panien, aby mogły porządnie wyjść za mąż. Sąsiad zaskoczony obrotem spraw postanowił sprawdzić, kto jest tym tajemniczym darczyńcą. Gdy zobaczył, że to Mikołaj, podobno mu się zrobiło straszliwie głupio i cała ta historia skłoniła go do nawrócenia. A jak Mikołaj podrzucał te sakiewki, zapytacie? No jest niby taka historia, że właśnie przez komin. A te miały wpadać do suszących się przy kominku pończoch czy butów. I stąd się właśnie zrodziła taka tradycja bardziej znana w Stanach, że wiesza się skarpetę na kominie, na małe upominki. Trzeci punkt. Homoousios czy homoiousios? Nie wiecie, o co chodzi? O ile macie co bardziej zaangażowanych gdzieś znajomych, to mogliście w życiu zobaczyć już takiego mema. Chociaż ten mi się bardziej podoba. Pierwszy raz widziałem go chyba z dekadę temu na kartce świątecznej. No, tylko że z tym obrazkiem jest trochę jak z dowcipami programistów. One naprawdę są śmieszne, ale tylko drugi programista zrozumie. <laughs> Także jak nie jesteś teologiem, to może cię to po prostu nie śmieszyć i wszystko jest z tobą w porządku. No ale o to słowo właśnie między innymi toczył się spór z Arianami, o których już wspomniałem w tym pierwszym punkcie. To słowo homoousios znaczy współistotny, a to drugie podobny. Może nam się wydawać, że to tak niewiele zmienia, ale ta różnica jest naprawdę istotna. Także Arianie głosili tylko to podobieństwo do Boga, natomiast my w wyznaniu wiary mówimy, że jest współistotny Ojcu, to znaczy, że też jest Bogiem. Co dalej nie śmieszy, nie? Trudno. Ale zawsze jak zobaczycie tego mema, to możecie powiedzieć, że dzięki Bogu, że mówię po polsku, bo jakbym mówił po grecku, to jedna literówka i zostałem heretykiem. Dalej słuchaj, nie? Dobra, idźmy dalej. Czwarty punkt. Mikołaj kojarzy się, że jest od rozdawania prezentów, że jest patronem dzieci, ale muszę wam powiedzieć, że on ma o wiele więcej obowiązków. Jest patronem całkiem pokaźnej grupki, pozwólcie, że wymienię na szybko. Jest patronem bednarzy, cukierników, dzieci, flisaków, piwowarów, marynarzy, jeńców, kupców, młynarzy, notariuszy, panien, piekarzy, pielgrzymów, podróżnych, rybaków, sędziów, studentów i tak dalej. Dlaczego on patronuje tak pokaźnej grupie? Przez lata zebrało się trochę legend o świętym Mikołaju i pewnie z tego powodu. Na przykład miała być taka historia, że marynarze podczas sztormu już ginęli na morzu i wzywali jego pomocy i on miał się pojawić na pokładzie i im pomóc. Albo jak wstawił się za niesłusznie skazanymi, objawiając się cesarzowi we śnie. Ale mnie najbardziej zaciekawiło, dlaczego Mikołaj jest patronem piwowarów. Otóż według legendy święty Mikołaj miał wskrzesić trzech młodzieńców, którzy zostali zabici za nieuregulowany rachunek w karczmie. Nie chcę nawet wiedzieć, ile ten rachunek wynosił, skoro takich ukarano. Ale żeby nie było, nie upiekło się chłopakom, bo i tak musieli zapłacić za wypite browary. Piąty punkt. Gdzie mieszka Mikołaj? Wszystkie dzieci wiedzą, że Mikołaj mieszka w Laponii, na kole podbiegunowym. Podobno to jest najlepsze miejsce, żeby renifery mogły się wybiegać.
Ale ta przeprowadzka miała miejsce w latach 80., bo Mikołaj oczywiście mieszkał w Mirze, czyli mieście położonym w obecnej Turcji. Znajdziemy tam naprawdę niesamowite zabytki. Ruiny Starego Miasta, kościół Mikołaja z jego grobowcem, rzymski amfiteatr. I całe to miasto położone jest nad Morzem Śródziemnym. Temperatura nie spada poniżej 5 stopni, a nie przekracza 30. Ale rozumiem, że jak nastała moda na czerwone kubraczki, to temperatura wynosząca średnio w roku 16 stopni może nie być najlepsza, więc może lepiej wybrać sobie miejsce, gdzie częściej pada śnieg. No i w Rovaniemi, w Laponii, średnia roczna to niewiele ponad 1,5 stopnia. A na poważnie Finowie naprawdę dołożyli wielkich starań, aby ich mikołajowa wioska była znana na całym świecie. Wysyłali swoich Mikołajów do USA, do Irlandii, Estonii, Korei Południowej, Japonii. No i chyba im się udało. Cały świat wie, że Laponia to stolica Mikołajozy. No to tyle ciekawostek, ale wiecie, co jest dla mnie najważniejsze w historii świętego Mikołaja? Oczywiście tego prawdziwego świętego Mikołaja. Kochaj Boga i kochaj człowieka. Bo to jest historia osoby, która z całego serca chce służyć Chrystusowi, ale jest również otwarta na potrzeby drugiego człowieka. Troska i gorliwość, a przede wszystkim miłość. I to powinno nam towarzyszyć zawsze, kiedy myślimy sobie o świętym Mikołaju. To człowiek, który uczył nas miłości. To już naprawdę tyle. Dzięki, że byliście ze mną. Możesz zostawić łapkę w górę, subskrypcję, udostępnić dalej w świat, żeby ten film się rozchodził. A jeżeli chcesz wesprzeć finansowo funkcjonowanie tego kanału, to możesz wesprzeć mnie na Buy Coffee Tu poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. No i co? Widzimy się za czas jakiś na tym kanale, dokładnie za tydzień. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem. Pa, pa. Nie pytaj.
Ale nagrałeś już, czy dopiero nagrywasz?
Nagrywam intro sobie teraz.
To czemu wylazłeś ty?
Bo mam taką scenkę, że się klonuję i gadam, że święty Mikołaj, pukam, wchodzę, nie? Zobaczmy, jak się nagrało. <laughs> To nie jest ornat używany do mszy, to jest dosłownie ornat, który jest tylko przebraniem za Mikołaja. <laughs> Tego się nie spodziewałem.